Dzień dobry.
Dzień dobry, dzień dobry, witamy wszystkich w Pszczynie.
Pięknej Pszczynie
Tak.
i słonecznej.
W końcu.
Kurczę, nie będą rączki marzły.
No nie.
Na razie, na razie jest jedenaście stopni, ale będziemy się rozbierać.
Fajnie. A już czuć słońce. Oj tak.
I fajnie, i dobrze. Także zapraszamy Was na targ i idziemy. Basia oglądała i już by chciała kupić. Mamy podobne z Niemiec przywiezione konfecik. Ładne. Piękne lampeczki.
Z takimi małymi mam, wiesz?
Zapraszamy.
O kurde, a te wynalazki jaka cena? Jaka cena tego? Ale jaja. Ciekawy zestaw. Kto pamięta kartki?
No, wczoraj w tym w Rybniku to tam było
Ja pamiętam.
całe echo o tych kartkach. Pani, która akurat obsługiwała te kartki, opowiadała nam, jak ona to, ile ona się musiała przy tym narobić, na, naciąć, nakleić, a oni później wzięli ci tam z tych całych, nie wiem, gdzie ona to tam oddawała do magazynu czy gdzieś, patrzyli i pach do kosza.
Mm.
Ona mówi, a ja siedziałam trzy cztery godziny w domu i kleiłam te kartki.
No. Straszne to jest.
Ja pamiętam, jak siedziałem od popołudnia, od szesnastej w kolejce do rana, żeby cokolwiek dostać.
No,
W karty się grało.
prawda?
A kurde.
No.
Czasy kartek to były masakryczne. Proszę, jaki zakup Basi. Pierwszy. Pierwsze stoisko w ogóle.
No.
Ja się boję, co będzie dalej. Idziemy, idziemy dalej.
Idziemy.
Są prawdziwe?
O, co tu mamy?
W jakiej cenie pani to ma?
pięćdziesiąt. A cztery dyszki?
Nie.
trzysta złotych.
dwadzieścia. Proszę?
A ta karewka jaka cena?
sto pięćdziesiąt.
Śliczna jest.
Ten koszyczek w jakiej cenie? sto złotych.
Wiśleńskiej porcelany.
W jakiej cenie ten zegar?
A pani wycieczkowa, tak?
Tak, jak zawsze.
Fajnie. Najlepiej jest wycieczkowo. Dla zdrowia.
Też tak myślę. <laughs> Mm, pięknie. Pozdrowionka dla wyczochranych. Natalia i Daniel.
Martyna! Martyna! Martyna!
Jaka cena?
Kapliczki?
Tak.
Samej kapliczki dwieście pięćdziesiąt złotych.
Mm, ładne.
Nie wiem,
Nie wiem, Piękne. Ładne rzeczy. Jakie pieski.
Tymi autami nie gonią, nie?
Miski. Pięknie. Z tym się akurat zgadzam, bo towar jest piękny i drogi, a ludzie czasami nie patrzą. A na Pszczynę, patrzcie, jest rano, jest tłumy, więc lepiej, żeby klient nie dotykał.
Też jest taki przedstawiający.
No by wziął, no, gdzie to będzie? No właśnie, tak to jest. Patrz, jak ładny jest. Patrz, a jeszcze też stoi, no.
No to słuchaj, jak pozwalają, bo czysto wjechać, to nie ma.
To jest, to jest za, za mało czasu.
Indian mamy dwa kawał, dwa kartony jeszcze takich różnych.
O, po ile jest taki?
Różnie, taki sześćdziesiąt złotych.
Nie, ta pani na zdjęcia robi, to na razie nie.
Aha.
<laughs> Ale jest interesu-, ale interesujący jest.
Nie ma czasu. Ja, tylko że na razie, no tyle ile jest.
No.
Chce pan zadzwonić do żony?
Nie wiem, nie wiem.
A ile kosztuje taki telefon?
Nie wiem.
<laughs> Piotr, po ile ten telefon?
Tam jest z tyłu cena dwieście siedemdziesiąt. Z tyłu, z tyłu.
dwieście siedemdziesiąt, nie? Do żony pan zadzwoni. Tak, będę na obiad. <laughs> Nie?
Co?
Będę na trzynastą.
Tak, tak.
<laughs>
<laughs> Zgadza się.
Fajny jest, nie? Nie, za trzynastą to za wcześnie, nie? Nie. Tak nie, bo jeszcze pan powodzi, nie? Widzi pan, trzeba żartować, bo nie?
Tak, oczywiście.
Fajnie powiedział pan, że na trzynastą za wcześnie, nie będzie ten pan.
Tak. No nie, nie.
Nie, nie.
<laughs> Nie.
<laughs>
<laughs> A, trzeba być wesołym.
No trzeba, bo co?
Trzeba, no.
No bo to stare, nie? No.
No ale piękny.
Piękny jest. I tak on pójdzie, bo, bo szukają, nie, tych y, telefonów, nie?
Piękny. O, telefon.
Tak.
Piękny, stary.
Ładny, ładny.
O, pani w ogóle tu ma piękny towar.
Fajny, nie? Bo my jeździmy z cały świat.
Mm. Tak.
Przejedziemy pół tego, żeby kupić coś, nie?
No oczywiście, no. Ja to rozumiem.
Ale fajny, nie?
Fajnie. dwieście siedemdziesiąt złotych.
Co?
Jeszcze raz to tam tego. Nie wiem, że nie wiem gdzie jest, no bo skąd mam wiedzieć, gdzie on jest.
Fajne sobie.
To chowamy na razie.
No chodź, daj to tam. No żeby się nie zbiło, żeś to tak daj. Wiesz? Ale żeby ci się nie zbiło, bo ci się pokula to, nie?
Piękne lampy. Włoskie.
Jak, jak ja jestem tu, słuchaj. Też chodź.
Gdzie ty mi dałaś ten zegar, ja ci dałem do ręki tego chłopka?
Który chłopie?
No co wie, co mówiłaś?
Na ławce. Tam jest na ławce. Mogło tak być, aczkolwiek
To jest
ciebie nie ma, a ja widzisz.
Oni mają garderobę.
Ale piękne.
Przepraszam, w jakiej cenie?
sześćset pięćdziesiąt. Onyksem.
Piękne.
Stówka, a za osiem dych mogę.
Ile?
Te czterdzieści.
Nie, tam jest trzydzieści, ja czterdzieści.
czterdzieści.
A jakbym wzięła dwie, tanie by było?
No dycha mniej, nie?
No raczej.
No to siedem dych, nie? Nie, podycha mniej, to sześćdziesiąt niech pani da.
sześćdziesiąt. Dobra. <laughs> Piękne.
No fajne, piękne.
One są piękne.
Wie pani, jak będzie pani miała ładnie, nie? Postawione, ładne są.
A ja mam kilka.
Śliczne są, no.
Śliczne.
Tak.
Już patrzę pani. Popatrzcie się. Są przepiękne.
Bardzo przepiękne. Obie ładne kolory jeszcze, nie?
Ja. No, no.
Jedna czerwona, jedna zielona, nie?
Masakra. No. To to jest trochę... A, to się wyczyści. Piękne. <laughs>
Tu kolor energiczny, tu takie stonowany.
Tak, nadziei. Nadziei, tak.
Bardzo fajnie.
Taki piękny widok na Park Pszczyński.
I my w tym momencie
Dziękujemy za oglądanie.
zakończymy tą część filmu.
To, by, to, to jest pierwsza część.
Tak, bo tego materiału będzie więcej, bo jest naprawdę bardzo dużo wystawców, jest świetna atmosfera, pogoda wymarzona.
Jest dużo. Piękny towar. Tak.
Także dziękujemy Wam za oglądanie.
Jak ma ktoś łapeczkę.
Zostawcie komentarzyk do góry albo na dół.
Na dół. No.
Jeżeli Wam się filmik podobał, a macie ochotę zostawić subskrypcję, to będzie nam miło.
Dziękujemy.
I zapraszamy Was na drugą część już niebawem.
Do zobaczenia.
Enjoy the silence.